I popytamy, czy... Popytamy ich, czy ten... Nie znają nas. I będzie zdjęcie do roboty. Inne takie pierdołki. A więc dobra. Chyba w...
Things have changed on the island, son. You need to watch yourself. The manifest tells us who we used to be, but not who we are now. Afraid not.
Dobra. To nie. O ile pamiętam, to chyba przy Hugu, jak skończyliśmy z nim rozmowę, to robienie zdjęcia się zaczęło.
Dave was right. We're all gonna die.
Dobra, fajnie.
The manifest does like three things. Tells us who's alive, who's dead, and who wasn't on the plane. You learn your name, and it'll tell everyone if you were on the plane or not. Dude, we've been out here for I don't know how long. Anything resembling civilization is gone. What I wouldn't give to be back in Sydney at the Hotel Persephone.
No i chyba teraz zacznie się. No właśnie.
Persephone. I know that name, but what's my name?
Tak też myślałem, że będzie <clears throat> przy Hugu zrobienie zdjęcia. Tutaj pamiętam jeszcze, jak się robiło to zdjęcie przy tym. Czemu mamy zrobić tutaj zdjęcie, to jeszcze pamiętam. Mamy zrobić temu gościowi, który będzie tutaj na zdjęciu. Kurde, ale nie widzę tego gościa. Gdzie te dokumenty jego są? Tutaj. Temu mamy zrobić zdjęcie. Tym dokumentom.
Didn't get it. Yeah, that was it.
No dobrze. Co tam, Łysolu, masz nam do powiedzenia?
Got all you need, mate?
I teraz będziemy szukać tych ważnych rzeczy.
Ja tego nie czytam. Nie, nie chce mi się tych rzeczy czytać coś. Jeszcze jakieś nagranie. Tutaj jeszcze coś powinno być chyba. Jeden z tych elementów pamięci tutaj jeszcze powinien być. A jeszcze nagranie powinno być. Coś tutaj. O. Jeszcze nagranie powinno być. A gdzie jest ten głupi dyktafon? Tutaj powinien być. Po tej stronie albo po tej. Nie wiem. Wiecie, nie chce mi się szukać.
Where's the rest?
Quid pro quo.
3 shots of your ex-wife. Caught in the net. Next time, hire a private dick.
You're saving me a ton in alimony.
A jednak się da, to fajnie.
Cough it up.
Suite 42, Hotel Persephone. Tonight. Savo's cooking a deal. You snap the photo, you'll land the front page of every rag on the globe. Just watch yourself, mate. These blokes find you, they'll kill you.
All that matters is the photo.
All that matters is the photo?
Uuu. Wkurzyli się.
That was my story, not yours.
Wkurzyła się Lisa.
You're a son of a bitch, Elliot Maslow. You'd screw anyone to further your career.
I'm just trying to keep up with you, sweetheart.
Elliot Maslow się nazywamy. Więc fajnie, wiemy, jak się już nazywamy. I wiemy, że <clears throat> ten...
My name is Elliot Maslow. Of course, Elliot.
I wiemy, że ten... Jakieś zdjęcie mamy robić, fotografem jesteśmy.
And that is how I got the nickname Hurley. Dude, are you even listening to me?
Nie.
You remembered? Sweet. Maybe I should tell more people my nickname story.
Nie pamiętam, skąd się wzięło jego przezwisko. Ale mamy broń. Czy rzecz na broń. Gra sobie na gitarze. Dobra, oszczędzimy sobie tego.
How can I help you?
Ja chcę to. Aby wystarczyło. No. Musi wystarczyć. A, wystarczyło.
Thank you for your custom. Be sure to visit my other store in Piccadilly.
Dobra. A więc tak, mamy już pistolet. Pojawił się tutaj przy pasie w tyle.
I idziemy. Chociaż, wiecie, chcę wam pokazać, jak się przechodzi przez tą dżunglę głupią. Więc wam pokażę najpierw, jak się przez tą głupią dżunglę przechodzi. No więc tak. Najpierw klikamy na jeden z tych znaków i pokazuje nam się 215. I szukamy na kompasie 215. O, tam jest. I idziemy w tą stronę. I mamy kolejny. A pokazało nam się też takie. Jak będziemy mieli strzelać, to pojawi nam się pistolet i będziemy mogli wycelować i strzelić. Ale to tylko w niektórych takich miejscach. 180. No coś tam. W niektórych takich miejscach będzie ten pistolet. 280.
Over there!
Gdzie ta świnia jest? O nie no, strzela do nas.
You see him?
No właśnie.
Drill or something?
Widzicie, gdzie on siedzi, bo ja nie widzę.
This a drill or something?
Może jest nad nami. Dobra, nie dowiemy się. 330.
There's no one out here.
No, gdzieś tam. O, jest tam.
Who are we looking for?
Ich tutaj będzie dwóch tamtych. 105.
Where'd he go?
Kolejny zasraniec. O, jest tam. Z przyjemnością go zastrzelę. Na szczęście nas nie widzi. Ale ten zasraniec... On nie zdycha. No, trudno. 105. Czyli gdzieś tam. Dobra, tam.
Where are you?
No co ty myślisz, że ci powiem?
Szkoda, że już nie można tak w niego szczelnąć. 0. Czyli gdzieś tam. No gdzieś tam. Dobra. Tutaj. 335. No ale przy tych niektórych trzeba naprawdę szybko uciec, bo mogą nas zabić. 335 tam. Mam takie wrażenie, byśmy się kręcili trochę w kółko. 255. Gdzieś tam. No. I tak się to przechodzi. Nie zabiliśmy żadnego. Ale szczęście, że nas nie zabito, to wszystko. Zrobiłem tutaj takie małe cięcie, bo miałem obiad. I teraz pójdziemy do Saida i będziemy mogli wejść do bunkra.
The encryption on your laptop is quite advanced. This is most unusual.
Nazywam się Elliot Maslow. Tak, szukaj.
Yes. There is an Elliot Maslow on this list. American national returning to Los Angeles. You are now officially a survivor of Flight 815. Welcome, Elliot.
No to fajnie. Nic się nowego nie... Chyba że tu. Dobra, nie. Więc tak, będziemy mogli... Nawet już możemy wejść do bunkra. I tak to wygląda, gdy się ładuje. No. I będzie kolejny problem. Kolejne zagadki. Masz 3. No ale dobra. Poradzimy sobie.
O i filmik będzie. Zamknęło.
Elliot, what happened? What did you do?
Damn it! I didn't do anything!
Try and find a way to open the door. I'll go to get help. And remember, if the counter starts beeping, you must enter the numbers.
A jakie te liczby? <laughs> O. Będziemy musieli właśnie zrobić te trzy takie. A to dopiero później. Nic się nie pojawiło takiego. A jeszcze nie pika. Drzwi są zamknięte wszystkie.